Oni odpalają B S P już.
Kupuję dropa.
No i nie ma B S P, no!
No bo kupuję dopiero, no.
Wisisz mi amunicję.
Dacie sobie radę z nimi tam, czy nie?
Nie.
Pa czy nie?
Nie wiem.
Cześć, witajcie, ja jestem Husar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją gierkę, w której zrobiłem z moim składem osiemdziesiąt dziewięć killi razem. Tak, gdybym ja wtedy z Parisem zrobił <laughs> jednego killa więcej, w kontakcie, którego, które pokażę w filmie również, to byśmy wtedy zrobili dziewięćdziesiąt na pewno. No ale też traciliśmy trochę czasu na sklepie, no i wiecie, no zdarza się, ale gierka była bardzo dobra, mi się podobała. Grałem wtedy zestawem właśnie takim, zabrałem sobie standardowego kara i siatkę dwójeczkę, bo jaki inny można używać, jeśli używasz tej pierwszej, to nie jesteś chyba człowiekiem, ale wracając. No i grałem kałaszkiem z C W, to było przed nerfami kolb, bo grałem wtedy gierkę siódmego maja, e, wy to oglądacie dziesiątego pewnie, no wracając, siódmego maja i wtedy jeszcze kolby były O P i teraz nie wiadomo jeszcze, ale e, używałem takiego kałaszka ze specnazem R P K Barrel, Tiger Teamem, czterdzieści pięć naboi, Serpent Ropem i K G B Skeletal Stock. Taki był kałaszek. E, E P K wiadomo, Semtex wiadomo, mm, czujnik wiadomo. Tylko problem był taki, że ja przez połowę większości meczu grałem kałach, grałem, nie kałachem, tylko grałem karem jakiegoś randoma, bo za dużo czasu byśmy tracili na dropa, drugiego, żeby spuścić. A już nie, a, mus, a tak to musiałem czekać do piątej strefy, którego i tak nie podniosłem. Ale wracając, używałem chyba kara, który miał monolitycznego na pewno. Nie miał lufy żadnej. Miał laser taktyczny, e, Sniper Scope'a, F TAC Sport oraz miał chyba wtedy Stippled Grip Tape, czyli chyba atomowijkę, zamiast lufy. <laughs> Głupi zestaw, ale taki był. Ale wygraliśmy? Wygraliśmy. Dobrze. M- więc zapraszam was w takim razie do odcinka, ja nie przedłużam i miłego oglądania.
Ktoś, odwracam się, go nie ma.
Jest, jest, jest na mnie. Cały team, cały team, cały team, cały team. A, czy powiem, nie, nie. Jest go dżungla.
Auto. Co jechało? Uuu, miska dżungla! Miska dżungla!
Pies zabija kumpla.
Pies zabija kumpla!
Na słyszeć mam kundla. Na słyszeć mam kundla. Dawajcie dwutakt, robimy sobie dropa.
Q P E E.
Było cringe'owy fest. Było tak cringe'owe, gościu, jak moje żarty w dwa tysiące trzecim roku.
Ej, ta para jest, ta szara para jest tak zajebista.
Do szturmowca i do strzelby.
Odpal B S P.
Nie mam.
Nie rozdzielamy się, gramy we czwórkę?
Macius, masz.
Spokojnie, przecież ja typa dobijałem.
Na niebieskim masz hajs, kup drop y, B S P.
Wiem, widzę.
Oni odpalają B S P już.
Kupuję dropa.
No i nie ma B S P, no.
No bo kupuję dopiero, no.
Wisisz mi amunicję.
Dacie sobie radę z nimi tam, czy nie?
Nie.
A czy nie?
Nie wiem.
Bijają mi drugą stroną, jak chcesz. No nie młody.
W tym budynku był.
Wiem, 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 patrzę na niego, widzę go. Tam dwóch na mnie. Wolny.
Przebiegają do prawej. Powalony jeden.
Oznaczcie gdzie.
Podchodzę tam.
Oznaczcie gdzie.
Nie mogę.
I zaraz B S P kupię. A nie, ja mam B S P, odpalam.
Odpal B S P, odpal B S P.
O. Na mnie, na mnie. Młody, młody, możesz mi pomóc? Mam na airporcie cały team.
Nie.
Dawaj kasyno. To chuj.
No nie. Martwa.
Tam.
Putain, bâtard. No dobra, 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 dobra.
Nikogo nie.
Wybieg, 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 wybieg.
Tu byli, nie?
Daj jeszcze radę.
Nie, nie daję sobie rady, możesz mi pomóc. Mam na dupie typów.
Ja, jadę, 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 jadę. Gdzie oni są, gdzie oni są?
Na kładzie, na kładzie są gdzieś.
Widzę, widzę. Wolony.
Do lewej, do lewej.
Na mnie. Na mnie, na mnie. Za tym, za tym, za tym jest.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Tam gdzie drop był. Powalony.
Uważaj, auto ginie, auto ginie.
Podniósł się.
Wolony jeden.
Smoka puścił.
No po prostu.
No, Jezus.
Dodawajcie tych na budynku szybko, bo tracimy czas tylko.
Których?
Yy, na fioletowym.
No, straciliśmy dużo czasu.
Na fioletowym są. Tylko uważajcie, bo oni snajpią stamtąd. W drifty walczy coś. Nie wiem ile ich tam jest, pokazywało dwóch na B S P.
Dwie helki są, można ich zabić bez ten. Nie zabijajcie helek, to możemy ich zabić i będziemy mieli helki na podjazd. Ryzykuję.
Lecieli.
Wjeżdżać czy nie?
Ta.
Lecieli, nie. Wierzę.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Dostał. Dostał. Bez kewa. W tej helce. Dobra, chuj, nie tracimy czasu.
Dobra, ma ktoś B S P?
Nie.
No.
Jedzie, ja mam, ja mam, ja mam, odpalam, odpalam.
Odpal, odpal, odpal. Dobra, jadę tych dojechać.
Chodź.
Co, co wy robicie? Co wy robicie?
Odpalam B S P.
Masz, masz, masz już, masz, masz siano, masz siano, weź od, ogarnij B S P jakieś i tak dalej, ja jadę już na port.
Lecę do Husarena.
To weź Maciuza jeszcze.
Trzech mi pokazywało.
Dwóch powalonych. Jeden, jeden, jeden leży, jeden leży, jeden ostatni został, ostatni. Tapnij, tapnij, tapnij ktoś, tapnij ktoś. Please, podnoszę.
Podnoś się, podnoś się, bo on się podnosi. Podnoś się sam, Macius, dawaj, zajeb go. Podnieś mnie.
Kolejny, kolejny. Mm, ostatni, ostatni. To ostatni to jest, dawaj.
Jadę do was.
Biegnij go dobi, biegnij go dobi. Wywalone, wywalone. Podnieś parę tam potem. Nice.
Co?
Jedźcie, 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 od razu, od razu.
Dawaj ze mną.
Żeby to nie były duchy, proszę. Ile jest domek? Paris.
Mais c'est que je suis là, mec. Ah.
Gdzie jeszcze Husaren?
Na mnie, na mnie koronka jeździ.
Nie zabijaj korony, nie zabijaj, nie zabijaj!
Nie, nie, nie?
Nie, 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 nie zabijaj.
Nie zabijaj!
Okej, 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 okej. Wiem, wiem, wiem.
B S P, B S P poproszę, B S P poproszę, B S P.
Na zielony?
Pa, ma ktoś B S P?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Nice. Jeden z dachu chyba strzela, wiesz?
No nie, mało ma, mało ma. Nice. Dobra, właśnie podnieś.
Wybieg jeden. Leży.
Nice.
Dobij mi go.
Nie widzę go.
Idę. Dojeżdżam. U mnie, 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 u mnie.
Gdzie?
Tak, tak. Na mnie. Kawa.
Powalony Maciuś, dawaj go.
Nice, nice, nice.
Let's go!
Let's go, let's go, let's go!
Let's go!
Pięknie, pięknie. Ale rundka, ale rundka
Ja pierdzielę!
Nie wychodź, nie wychodź.
kozacka.